Nie odzywam, tylko będę pisała. Hejka, siemanko, witam Was serdecznie w moim kolejnym odcineczku. Dzisiaj będę oceniać niektórych domki, będę losować z moich znajomych i dziś z moją siostrą. To jest moja siostra Dominika 1981. Hejka, kochani. Jeśli byście chcieli, żeby usłyszeć mojej siostry głos, no to napiszcie koniecznie w komentarzach, czy chcecie i zostawicie dużo łapeczek do góry z subskrypcją, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie ominąć żadnego mojego filmiku. A teraz zapraszam do oglądania. <laughs> Dzięki. Więc teraz może wylosujemy pierwszą osobę. Będę Amelkę zapraszała. To pierwsza osóbka. Ja mam oczywiście zamknięte oczy. Na początku mieliśmy... Oj, chwila, uciekła mi. <laughs> Dobra, chwila, jeszcze raz. Dobra. Mamy... <laughs> Właściwie się zgubiłam, chwila. O! Magdusik XD. Bo moja siostra mnie teraz słyszy, ale nic nie mówi. Dobra. Więc czekamy. Zanim mi się to załaduje, to miną wieki. Dosłownie. <laughs> Zaraz będę zapraszać moją siostrę, dam love it. Wyszło zaproszenie? Jesteś? O dobra. Jesteśmy z moją siostrą i tu na pierwsze oko tyle tu śniegu. Super. To pojedź sobie po śniegu. <laughs> No, ogólnie domek jest bardzo ładny. <clears throat> Tylko tutaj te fotele takie średnie. No, to dałabym trochę świątecznego klimatu. Ja już oceniam z moją siostrą. Świątecznych rzeczy. Będzie okiem. Ocenka. Moja siostra będzie w komentarzach pisać jakby coś, jakieś, nie wiem, co tu pasuje, a co nie. Ja daję 7 na 10. To co, Ami, idziemy dalej? Dobra. Losujemy kolejną osobę. A ty napisałeś już komentarz?
Dobra. Lecimy. Teraz mamy kawałek kwiatuszek, która ma kanał na YouTubie. Dobra, ładujemy się. Moja siostra musi poczekać. Ładuj się, ładuj się. Dobra, ładujmy się. <clears throat> Jeśli byście chcieli, żeby było więcej odcinków takiego typu, możecie mi pisać w komentarzach. A mi znowu cię nie mam. Musisz coś do mnie napisać. Nie mam cię tu na górze. Napisz coś do mnie. Napisz coś. O, dobra. Już. Chodź. Tu na pierwszy rzut oka jest pięknie. Śnieg, zwierzęta i te kotki. Wszystko pięknie. Wygląda, wygląda. Jakie dziecko? <laughs> A, dziecko bałwanek. <laughs> A, wiem, o co chodzi. <laughs> Dziecko bałwanek. <laughs> Ogólnie ładnie, tylko gdzie jest dziecko bałwanków? <laughs> Robię sobie żarty. <clears throat> Robię sobie żarty. A mi ty już postawiłaś ocenę? Powiedz. Napisz. Postawiłaś ocenę już? Ona za krzakiem się delektują. Musi się otchłanić, żeby się odsunę. Już? Dobra, lecimy dalej. <laughs> Wylosowała nam się Cleo Denil 80. <laughs> Ocenię dziś tylko kilku osóbek. Domki. <clears throat> Jeśli byście chcieli, żebym oceniła wam domek, napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli i nick na moviestarplanet2. Mi się to ładuje bez końca. O, dobra. Muszę teraz Emelkę zaprosić. Dobra. Zapraszam cię. Dobra. Jesteś? Czy ładuje ci się? <clears throat> Hejka, napiszcie komentarz, czy chcielibyście odcinek z moim głosem, kochani, bo mam przeuroczy. Przejroczy. Zrobiłaś błąd ortograficzny. Przejroczy, przejroczy. Ja już tu piszę komentarz. Oj. O, jesteś. Dobra. I już do ocenaty? Gdzie tu w ogóle śnieg, prawda? Dobra. Nie ma śniegu. Dobra. Wylosowała nam się Mini May. Ma domek o nazwie Merry Christmas. Możecie wpadać na mój poprzedni odcinek, gdzie oceniam pakiet i otwieram prezenty z kalendarza. Ja dzisiaj już otworzyłam. <laughs> Dobra. Teraz zapraszamy moją siostrę. Dobra. Ogólnie fajnie. Ładnie. Ładnie tutaj. <clears throat> Bardzo fajny klimacik świąteczny. Moja cena. Takie bym dała. A ty, Amela, już napisałaś ocenę? Dobra. A ty napisałaś już? Napisałaś? Napisałaś już? Dobra. Zobaczymy, jaką ocenkę dała Amelka. Moja siostra się nazywa Amelka. Dobra. Kolejna osoba. Oj, <laughs> gdzie ja poleciałam? Jeszcze raz. Jeszcze raz. I... Olusia <laughs> 314. To chyba już będzie ostatnia osoba na dzisiaj. Dobra. Załadować mi się nie chce, oczywiście. Dobra, jestem. Chodź. Mami. O rany, co tu się wydarzyło? Ten tytuł domu sam odpowiada za siebie. Co tu się stało? Co się tu stało? Jesteś? Taką ciekawą. Przepraszam, ale niestety. Gdzie jest w ogóle moja siostra?
Dobra, moja siostra już musi kończyć. Jeszcze poczekaj, bo jeszcze na pożegnanie musisz iść, bo już koniec, do mojego domku. Idziesz? Dobra, idzie. <clears throat> Okej, jest. Jestem. Szybko na tron. <laughs> Chodź tu. Gdzie ty poleciałaś? Nie, wracasz. Wracasz tu. Do nogi. Do nogi, psie. Do nogi. <laughs> Amelka zada pytanko i już będziemy kończyć. Dawaj szybciej te pytanko pisz. Będzie odcinek Stop Model. Ja będę grać. No nie wiem. Możliwe, że będzie. Możecie przedecydować w komentarzach. Możliwe, że będzie. Zostawiajcie dużo łapeczek, tylko subskrypcję, najlepiej z słoneczkiem, żeby nie omijać żadnego mojego filmu. A teraz się z wami żegnam. Pa, pa!